Miejsce, do którego będą przychodzić politycy, biznesmeni, służby i celebryci. Gwarancja pełnej dyskrecji. Dymanie topowych lasek. Zamontujemy w pokojach kamery i będziemy zbierać materiał na ludzi, potem ich szantażować. Policjant Daniel Śnieżyk szantażował księdza taśmą? Ludzie, którzy mają władzę, kasę, sławę, nie chcą dymać zwykłych prostytutek, tylko normalne dziewczyny. Dlatego nie zatrudnimy żadnych kurwiszonów, a tancerki, które będą tańczyły Jezioro Łabędzi, a za określoną cenę będziesz mógł przeżyć z nimi seks i poczuć się kimś wyjątkowym. się I Dalej Kurwa! Moje małowe! Trzeba wyjebać wszystkich sutenerów na Podkarpaciu. Największy cygan, bokser. U niego sieć w Cygan już chodzi do nas. Oni są niedoruszeni. Powiedz im, że chuj na ich kłady. Oj! 180 decybeli, to 180 decybeli! Nasz najlepszy bokser. Nie możesz zawinąć cygana na za nic. Przepraszam ci, wybaczę. Nie wybaczę, żeby się po Tyka!! Jesteście zatrzymani za oprowadzenie piętnastu Ukrainy i handel ludźmi! Trzeba było cię zabić na późno! Uch. Dawid Kostecki popełnił samobójstwo w areszcie śledczym. Powiesił się na pętli z prześcieradła, leżąc pod kocem w łóżku. Ja ciebie zniszczę. Próbuj. Policjant z zarządu w Rzeszowie, używając CBŚP, wykosił konkurencję sutenerów na Podkarpaciu i założył własny burtę. Doszło do korupcji kilkudziesięciu urzędników państwowych. Nagrano kilkudziesięciu polityków. To może wpłynąć na wynik najbliższych wyborów. To jest sprawa dla kontrwywiadu. Policjant wszedł w kontakt ze służbami specjalnymi obcego kraju. Idę po ciebie. Robicie CBŚP. CBA, ABW i SKW. Dlaczego to robisz? Z miłości.